Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Dziś z udziałem naszego gościa, wybitnego profesora, fizyka, przewodniczącego Światowej Akademii Nauk, zrzeszającej stu trzydziestu noblistów, również przewodniczącego Papieskiej Akademii Nauk, pana profesora Antoniego Zichichi, który jest naszym gościem na konferencji poświęconej zrównoważonemu rozwojowi, kwestii zasobów przyrodniczych naszego kraju i wyzwań, jakie czekają nasz kraj w kontekście czy to protokołu z Kioto, czy też pakietu klimatyczno-energetycznego.
Szanowni Państwo, wprowadziliśmy rzeczywiście w życie, ratyfikowaliśmy i konwencję klimatyczną, i konwencję o ochronie bioróżnorodności, i Naturę dwa tysiące. Trzy niezwykle ważne elementy z punktu widzenia rzeczywiście rozwoju zrównoważonego, czyli szybkiego wzrostu gospodarczego powiązanego z racjonalnym użytkowaniem zasobów przyrodniczych i poszanowaniem praw człowieka. Niestety w naszym wydaniu zakończyło się to nie najlepiej, a mianowicie pakietem klimatyczno-energetycznym. Przy ogromnych sukcesach, o których mówił pan przewodniczący, zaczęliśmy blokować własne zasoby energetyczne i zależmy, zaczęliśmy się uzależniać od dostaw zewnętrznych. Równocześnie Naturą dwa tysiące, o którym, o którym też żeśmy mówili poprzednio, miast kontrolować nasz rozwój, miast rzeczywiście stymulować ten rozwój gospodarczy z terenów wiejskich, rzeczywiście wprowadziliśmy sobie wiele utrudnień i gdybyście Państwo pojechali w teren, zobaczylibyście Państwo, że jest totalny kryzys w zarządzaniu, kryzys decyzyjny. Wczoraj rozpoczęliśmy dyskusję na temat etycznych i prawnych podstaw zrównoważonego rozwoju. W jaki sposób zrozumieć tą koncepcję i w jaki sposób adoptować to wyśmienite prawo, które jest zawarte właśnie i w konwencji klimatycznej, i w konwencji o ochronie bioróżnorodności i Natury dwa tysiące. I tu stwierdziliśmy, że jednak podstawą ku temu powinna być nauka. Nauka powiązana z etyką, ale gdzie podmiotem jest człowiek.
I'm very pleased to be here in order to
Także chciałabym tylko zwrócić uwagę Państwa na to, że musimy rzeczywiście przywiązywać ogromną wagę do nauki, dlatego że nauka pomoże nam rozwiązać te problemy, w obliczu których obecnie stoi świat, o czym już mówił wcześniej profesor Szyszko. I w tym celu potrzebna nam jest naukowa dyscyplina. Tak naprawdę nie żyjemy jakby w świecie nowoczesnym, żyjemy nadal w świecie prearystotelesowskim. Ani logika, ani nauka nie jest w tym sensie nowoczesna. W związku z tym właśnie potrzebne są wyniki naukowe, potrzebna jest dyscyplina naukowa po to, żeby rozwiązywać te problemy, które są problemami milionów ludzi. Tak naprawdę to, o czym dzisiaj mówimy, czyli o zrównoważonym rozwoju, to jest pewien taki tylko skrót myślowy, bo dotyczy to wielu różnych problemów. Jeżeli tych problemów nie rozwiążemy, to będzie to oznaczało, że miliardy dolarów amerykańskich będą wydawane właściwie ze szkodą, będą stracone. A więc musimy tutaj dokonać ogromnego postępu, a ten postęp właściwie obserwujemy już od dłuższego czasu.
So, uh, why, how it happened that our world is so much developed and so much different from the world which was going on for thousand and thousand years since the starting age of civilization, which means ten thousand, and probably according to new development, fifty thousand years ago.
Musimy się tutaj zastanawiamy, dlaczego wcześniej nie doszło do takiego wielkiego rozwoju naukowego, dlaczego te cywilizacje sięgające wręcz już dziesięciu czy nawet wobec, według ostatnich badań pięćdziesięciu tysięcy lat wstecz nie dokonały tak wielkich odkryć i naukowych i nie wprowadziły tych wszystkich wynalazków w życie. To się zaczęło właściwie dopiero czterysta lat temu.
For fifty thousand years, our species had never discovered science.
Dlaczego? Dlatego, że człowiek, który był częścią ówczesnego społeczeństwa, częścią jakby całej ludzkości, zaczął przyglądać się skałom.
And this happened four hundred years ago. Why? Because the man belonging to us started to look for the imprint of God in the stone.
Dalsza działalność polegała na tym, żeby odkryć tę naukę, odkryć również tę interwencję Stwórcy w świat, że ten Stwórca kierował się pewną logiką, że jest logika w stworzeniu świata, w stworzeniu gwiazd i skał.
This seems to be incredible, but this is how science started. All civilization had considered stone as irrelevant pieces of matter, but I already said the man, the man, the man who did, the person who created the world, created the stars and the stone.
I wówczas do, wtedy wykryto pierwsze prawa natury, a więc nie jesteśmy wynikiem jakiegoś chaotycznego rozwoju, że jest w tym pewna logika, logika nieodłącznie z tym rozwojem związana.
Stones are coming from in a real world, and this is how he started to discover the first fundamental laws of nature, which means we are not the result of a chaotic system.
Jest to logika ogólna świata i logika również na tym poziomie takim niewielkim tej, tej, tej subnuklearnej fizyki, którą ja sam się zajmuję. A więc my staramy się cały czas podążać tym tropem, żeby odkrywać tę wewnętrzną jakby boską logikę świata.
We are the result of a strict logic governing everything from the sub.
Ja uważam, że my nie jesteśmy jakby synami chaosu, bo gdyby tak było, to ja byłbym sam bezrobotny, a ja wiem, co robię.
If you apply this rigor into our present of the of sustainable development, because I believe that our problem, which is the
Zajmuję się właśnie tą subnuklearną fizyką, pracuję w jednym z największych laboratoriów w świecie, także pracujemy to po to, żeby atakować te, te problemy współczesnego świata, stosując w, ten, w, w tym celu wyniki naukowe, opierając się na rygorystycznych badaniach naukowych.
by Professor Easton, is the most rigorous one, because it is the cheapest and most efficient way of uh, attacking the problem of C O two emission and absorption.
Ja tutaj przybyłem między innymi dlatego, żeby udzielić wsparcia krajowi, w którym urodził się wielki papież Jan Paweł drugi, który po raz pierwszy udzielił wielkiego wsparcia nauce, ponieważ my, tak jak mówiłem wcześniej, musimy stosować te rygorystyczne wyniki badań w celu rozwiązywania tych problemów, a to właśnie Jan Paweł drugi po raz pierwszy powiedział, że wiara i nauka są darami Boga.
If we want to be modern in our present attack of Why? Because we need scientific rigor. We are not the son of chaos, as many people say. If the logic of nature had chaotic origin,
Rygor, ta rzetelna nauka jest niezmiernie
I would like to close this uh,
still by now.
istotna również w rozwiązaniu, w rozwiązywaniu problemów wiążących się z zastosowaniem zrównoważonego rozwoju, który dotyczy no, życia wszystkich nas tutaj, a my tutaj sobie jesteśmy, uczestniczymy w konferencjach, a jednocześnie NASA strzeliła czterysta kilometrów stąd specjalną stację kosmiczną, która ma badać obecność antymaterii w świecie. Jeżeli tak będzie, to muszę powiedzieć, że historia stworzenia świata Big Bang będzie musiała zostać na nowo zapisana. I ja muszę powiedzieć, że tutaj jakby chaos nie jest tym, tym naczelnym porządkiem świata, ponieważ gdyby tak było, no to ja nie mógłbym dokonywać takich dokładnych badań, jakie dokonuję właśnie w mojej tej subnuklearnej fizyce z ogromną dokładnością, zaś nawet do piętnastu pikosekund, a jedna pikosekunda to jest tam jedna tysięczna część sekundy, a więc chciałbym jeszcze raz podkreślić, że właśnie tak istotne jest stosowanie tych rzetelnych wyników nauki, rygoru naukowego dla stosowania w praktyce.